Nie takie niezbyt konwencjonalne tutaj które, które gdzieś tam wydają nam się istotne dla dobrego, dla lepszego funkcjonowania miasta Gniezna.
Udziału w komisjach promocji i kultury Rady Miasta i Powiatu, stworzenia punktu informacji kulturalnej, możliwości bezpłatnej promocji imprez kulturalnych oraz współpracy samorządów z twórcami kultury chcą członkowie Gnieźnieńskiego Forum Kultury.
Jasno określonych właśnie tutaj hierarchów czy liderów, że może być lepiej.
Swoje postulaty przedstawili władzom miasta i powiatu gnieźnieńskiego.
Wiemy to dlatego, że jak mniejszym lub większym stażem działamy.
Forum skupia stowarzyszenia działające na rzecz kultury.
Przede wszystkim chcielibyśmy odpolitycznienia kultury. Chcielibyśmy, żeby Komisje Kultury przy Urzędzie Miasta i Starostwie odbywały się w godzinach popołudniowych, takich, żeby każdy z nas mógł na tych komisjach się pojawiać. Pewne rzeczy, żeby były konsultowane po prostu z ludźmi związanymi z kulturą w Gnieźnie, bo w tej chwili i Urząd Miasta, i Starostwo robi jakby sobie. No w ogóle nie, nie zaciągając porad żadnych osób doświadczonych, bo uważam się za, czy my wszyscy uważamy się za osoby doświadczone, ponieważ działamy w, w polu kultury już od wielu lat. No jest tam kilka jeszcze innych postulatów o, odnośnie współpracy, jakby tworzenia czy ustalania pewnych, pewnych zasad odnośnie dofinansowań organizacji pozarządowych, bo w tej chwili wydaje nam się, że po prostu kilka rzeczy jest niejasnych, kilka rzeczy można poprawić w funkcjonowaniu. Oczywiście nie jest to tylko, nie są to tylko postulaty roszczeniowe, bo tutaj chcemy po prostu również pokazać i jakby wyciągać rękę do osób, które działają, a nie są w żadnych stowarzyszeniach i takie osoby będą mogły się do nas zgłaszać o pomoc, chociażby przy, przy organizacji. No, będziemy starali się to wszystko robić nieodpłatnie, bo po prostu dla nas wyższym celem jest tutaj kultura.
Mamy środowisko akademickie.
Członkowie forum chcą, aby w Gnieźnie było więcej dobrze przemyślanych imprez, które zainteresują mieszkańców.
Zebraliśmy się sami, jakby to jest jak najbardziej oddolna inicjatywa, po to, żeby, żeby stworzyć jakąś nową jakość w naszym, w naszym mieście. Zbieramy się razem po to, żeby była lepsza komunikacja między, między różnymi właśnie podmiotami działającymi gdzieś tam w przestrzeni kultury. Komunikujemy się po to, żeby być może dopełniać nasze wzajemne, wzajemne akcje. Komunikujemy się po to, żeby być może pomóc także innym, nowym, młodym jakimś twórcom, organizatorom, jak dotrzeć do różnych instytucji, z kim porozmawiać, w jaki sposób, w jaki sposób rozmawiać z, z instytucjami, jak pokazywać im swoje plany i tak dalej. Więc generalnie jest to, jest to taka, taka, taka przestrzeń realna i wirtualna, która ma zbierać różne doświadczenia, która ma, która po prostu ma być taki twórczy ferment. Że może być lepiej.
Więcej informacji o forum i jego działalności znaleźć można na Facebooku.
Wiemy to dlatego, że jak mniejszym lub większym stażem działamy.